Choć pióropusz dymu nad wulkanem Etna jest od dawna tylko turystyczną atrakcją, mieszkańcy Taorminy nie mogą sypiać spokojnie. Ostatnio coraz częściej powtarzają się wstrząsy podziemne. Z obserwatorów sejsmicznych słychać ostrzeżenie. Grozi katastrofa. Mieszkańcy powinni być ewakuowani. Ale dokąd? Rząd włoski nie ma pieniędzy na takie cele. Kapitalizm jest obojętny na ludzkie cierpienie.
Nie, to nie jest Sycylia. To wszystko dzieje się w odległości zaledwie trzystu kilometrów od Warszawy. To jest problem nie tyle wulkaniczny, ile polityczny. Bytom, stare historyczne miasto z dwunastego wieku. Skąd mogli wiedzieć nasi przodkowie, że zakładali je w tak niepewnym miejscu? Bytom stoi na węglu, a węgiel rządzi Polską. Wbrew zakazom i przestrogom geologów rozpoczęto w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku podkopywanie Bytomia. Potrzebny był węgiel. Jedna tona to dwadzieścia cztery dolary. Węgiel, węgiel, węgiel za wszelką cenę, choćby jutro wszystko miało się zawalić. Jutro? Bytom wali się już dzisiaj. dziewięćdziesiąt pięć procent domów doznało mniejszych lub większych uszkodzeń. Kto obliczy teraz, ile kosztował każdy dolar uzyskany za taką cenę? Oto parada zniszczeń. Nasza kamera jest najbardziej wiarygodnym świadkiem i najskrupulatniejszym rzeczoznawcą. Być może już niedługo zdjęcia te będą miały wartość li tylko archiwalną. Bez podpór cały budynek dawno by się rozsypał. W opustoszałej remizie biwakują ostatnie tramwaje. Podobno już nawet nie opłaca się tego remontować.
Siły nadprzyrodzone okazały się także bezradne wobec dyrektyw z Warszawy i ich skutków. W najbliższym czasie świętemu Antoniemu grozi również eksmisja. Historyczny zamek mniej postarzał się przez cztery wieki niż przez ostatnie cztery lata. Zarósł trawą miejscowy stadion i niedługo już tylko staruszkowie przy kominku bajać będą, jak to i w Bytomiu niegdyś piłkę kopano. Dziś byłaby to gra na jedną bramkę, tę, do której pochylił się grunt. Trybuny zamieniły się w tor przeszkód. Ani zegar nie będzie już odmierzać pasjonujących minut od gwizdka do gwizdka. Ani afisze nie uradują oczu zapowiedzią międzynarodowych spotkań. W Bytomiu nawet śmierć nie jest gwarancją spokojnego i wiecznego odpoczynku. Osiedle Północ. Kiedyś po wielu latach oszczędzania wystawili sobie tutaj ludzie skromne, niziutkie domki. Dziś ze zgrozą patrzą na ruinę swego dorobku. A przecież w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku obiecywano, że węgiel wydobywany będzie racjonalnie, miasto zaś idealnie zabezpieczone przed szkodami. Do kosztów własnych każdego dolara doliczyć trzeba jeszcze cenę straconego zaufania. Na próżno pracują pompy odwadniające. Ta dzielnica Bytomia nazywana jest coraz częściej Wenecją. Z podziemnych zawalisk buchnęła woda, zalewając parki i ubogie działki pracownicze. W centrum przemysłowego Śląska otwiera się krajobraz jak z książek podróżniczych. A przecież nie przeszedł tędy ani cyklon, ani huragan, nie było oberwania chmury, ani powodzi. Do rejestru klęsk żywiołowych człowiek dopisał własną ręką jeszcze tą jedną.
Miasto ginie. Drogocenne czarne diamenty są jego bogactwem i jego klęską. Ze wszystkich stron wdzierają się nowe podkopy, jak do oblężonej twierdzy. Tragiczny paradoks. Bytom żyje z węgla i z węgla umiera. Czyżby już nie tylko Bóg, ale i ludzie odwrócili się od tego miejsca na ziemi?